Siema, y, to znowu ja dzisiaj pokażę dalszą część, jak pobrać poradnik, bo jedna osoba mi napisała, że jej nie działa, a ja jedną rzecz nie powiedziałem. Także wchodzimy, wpisujemy yy, null brawl i tutaj klikamy w to, nie? Tam dajemy click here. Później, jak to się nam wszystko zainstaluje, dajemy takie coś jak pliki. To zależy, kto jak ma pliki, tam różne takie te. Coś z plikami, nie? Dajemy tam aplikację, czy tam jak wy tam macie. Ja daję tu w aplikację i to jest F I podłoga B S dziewiętnaście kropka jeden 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 apk. To jest to. No. Także to tyle by było z tego poradniku. I jak wam nie zadziała, to możecie spróbować wejść tak o. Dajecie pliki, bo mój kolega właśnie tak miał. Aplikacje i macie takie coś zainstalowane. Jak macie to już normalnie na tym, na pulpicie, znaczy na tym, gdzie możecie już w to wejść. I wam pokazuje, że coś tam, coś tam, dajecie w Null Brawl. Oj, nie tak. <clears throat> Dobra, ja poszukam sposobu i tutaj odstąpię. Dobra, już wiem, jak to zrobić. Wchodzicie w ustawienia. Tam niektórzy mają aplikacje i powiadomienia, tak jak ja, niektórzy mają inaczej. Dajecie, gdzie macie wszystkie aplikacje i teraz szukacie Null Brawl, czy tam, no, Null Brawl. I macie tutaj coś jak pamięć. Tu macie wyczyść dane, dajecie to nara. I możecie